Witamy Was serdecznie, całą ekipę, która dzisiaj gości także na majówce w Kaźmierzu. Co dzisiaj macie do zaoferowania?
No dziś do zaoferowania mamy dwie rzeczy. Przede wszystkim nasz wspaniały samochód z wyposażeniem, ale oprócz tego ja osobiście zapraszam na szkolenie z pierwszej pomocy. Zrobimy symulowane działania z AED, zrobimy tak zwane RKO, czyli będziemy próbowali uratować naszego poszkodowanego. No i jeszcze porozmawiamy o małych dzieciach, które są bardzo istotne i jak im pomóc w sytuacjach kryzysowych.
Dziękujemy serdecznie. To jest cała ekipa, która dzisiaj będzie czuwać na tym, aby wszyscy, którzy bawią się na naszej majówce, zobaczyli, jak wygląda prawdziwy strażak z Ochotniczej Straży Pożarnej z Kaźmierza i jak wygląda wyposażenie prawdziwego wozu bojowego. Pozdrówcie wszystkich, którzy będą to oglądać.
Pozdrawiamy.
Na majówce zorganizowanej przez Bibliotekę Publiczną i Centrum Kultury w Kaźmierzu gościmy także strażaków z OSP Chlewiska. Witamy Was serdecznie. No macie się dzisiaj czym pochwalić.
No oczywiście, no mamy tutaj nowy samochód, który został nam przekazany w lutym i dzisiaj chcieliśmy tu zaprezentować mieszkańcom gminy ten samochód wraz ze sprzętem, jakie posiadamy.
Czyli każdy, który tutaj będzie, może przyjść, zobaczyć, dotknąć, a wszelkich informacji dowie się od Was.
Jak najbardziej. Zapraszamy wszystkich.
Czyli OSP Chlewiska zapraszam serdecznie, zobaczcie. Nawet dziewczyny też tam są w tej drużynie i to jest miłe.